Let's do this.
Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. <laughs> E, nieważne, e, z tej strony Scorpio i Terminator.
Cześć.
I to jest już piąty odcinek z gry Saints Row cztery. Bierz już misję. Szykuj tutaj misję dla nas. Okej. Tak.
Rzucanie na śniadanie. O nie, teraz będzie tam Genki.
Aha, co?
Zobaczysz.
Od Genki?
Tak.
Znowu to?
Tak.
Świetnie. Na to w końcu czekałem. Ale to samo, czy inne już?
To będzie zupełnie... To jest z telekinezą związane.
Aha, z telekinezą.
Tak.
Aha, znalazłeś, znalazłeś jakiś okaz kolekcjonerski, nie? Dobra, ty tam skaczesz.
Może.
Dobra, staram się jakoś tych klasterów też za bardzo nie zbierać. Jak coś, to możesz za mnie zbierać, bo wiesz, ja nagrywam, to ludzie by bardziej woleli, jak chodzę po misję, ale no klastery zbierać też można. Nie jest to nic złego. Tylko to po prostu wydłuża grę. Tak, rozpoczynamy. No to już będzie piekło. Wrzucanie na śniadanie. Myślałem, że pytanie na śniadanie. Ja nie mogę. Dobra. Dla mnie to już jest dziwne.
To jest Saints Row, tego nie ogarniesz.
Aha. No jakieś kurcze obroty są i trzeba je jakby zdobyć. O kurde. <laughs> Jakich motto. Murder time. Funny time.
Fab time.
Dobra. Aha. Dobra.
Welcome to Professor Genki's Mind Over Murder! Brought to you in part by everybody's favorite alien overlord, Zinyak.
That's right, folks. The Maven of Mascot Mayhem has teamed up with the conqueror of countless galaxies to create an all-new Genki experience.
Ciul. Wiesz, o co w tym chodzi?
Tak.
Aha. Kurde, jak ja obrywam ostro.
But they will have to master the power of the mind to
Bo lubią cię.
A powiesz...
complete the challenges ahead of them today.
Dobra.
Now see why the professor was so eager to join forces with Zinyak.
Aha, już ogarniam.
Magnificent addition to the Genki family of games.
Czekaj.
Right you are, Bobby. So let's meet the winner of Genki Bowl seven and our favorite contestant, the President of the United States.
Dobra, już ogarnąłem. Mm, samochód, samochód. No gdzie?
Or whatever bits are still floating around in space, right, Zach?
Gdzie jest głowa Genkiego?
<laughs> Too soon, Bobby. Too soon.
Ała!
Let's get to the action.
Się
Kurde.
So, Bobby, how do you think the addition of superpowers is going to affect the game?
świeci się.
A submachine gun is a fine weapon, but nothing, nothing
Dobra.
Rzuć w samochód jeszcze.
the unlocked potential of the human animal.
Czekaj, samochód.
Super speed, super jump, and moving things around with the
Kurde, czekaj.
Dobra, ja już rzucę.
power of your mind. I'm expecting high action and lots of flailing bodies.
No nie ogarniam tego. Po części.
Makes you wish you had superpowers.
Ja też nie ogarniałem.
Chociaż wiem o, wie, chociaż wiem o co...
Później wziąłem głęboki oddech i się udało.
Just happy not to be stuck in a vat full of foul-smelling nutrient milk, reliving my worst fears for all of eternity.
Dobra. Będzie srebro przynajmniej. Dobra.
You and me both, Bobby.
To będzie tak.
You and me both.
Can you imagine Genki and Zinyak flying across the galaxy together, conquering worlds and abducting the biggest badasses each planet has to offer, and
Eee. Genki, Genki. Nie widzę tu ani ludzi, ani pojazdów.
Oni przyjadą za chwilę.
pitting them against each other in a superpowered fight to the death?
Dobra.
Bobby, are you feeling all right?
Or they could team up against an army of mascots, flaming mascots, armed, rocket launchers, and R P Gs.
Dobra. Ciul.
Gee, that's a fine dream, Bobby, but as you know, the world's biggest badass was...
Dobra.
And that's it for our...
O, na srebro. Świetnie.
Excellent job by our contestant.
I koniec misji. Lol. Jaki kozak! Jeszcze tańczący kozak. Dobra. Pięknie. Mnie się podobało, tylko nie ogarnąłem na początku. Jaki lans. Aha, dobra. I po kolejnej misji, takiej yy, teoretycznie pobocznej, bo to są typy misji pobocznych. Wciśnij tab. Dobra. Mm. O, może mogę wypłacić casha. O kurde, ile casha mi się dostało. Dobra, to kolejna misja. Szpaner. Uwolnij Mata Millera. Co? To on jest z nami?
No, będzie z nami.
Aha.
Matt?
Będzie. To nie znaczy, że musi być.
Będzie. Innej opcji nie ma.
Aha, czyli ten dekl musi być z nami.
How do we save
Tak.
Kurde.
Right on, let's do it.
Zawsze mnie wyprzedzasz. Cholera, zabrakło mi sprintu. Zaraz to już w ogóle ekstra.
Dobra. Jeszcze troszeczkę. Ej, tobie się ten sprint nie wyczerpuje?
Wyczerpuję, a co?
Bo tak zapieprzasz, że no...
Ale ja go dobrze tego oszczędzam.
Aha. Dobra, jeszcze kilometr. To jak zwykle będziesz pierwszy.
Ale już tradycji.
A pewnie. To już jest tradycja w Saints Row. Kurde.
Wezmę z sobą samochód jako balonika.
Dobra.
Wybuch, szkoda.
Czemu wybuchł?
<laughs> Nieważne, jest dobrze.
Ta, bardzo dobrze.
LOL! Co się stało z tym samochodem?
Dobra, za chwilę będę tam. Kurde, ale tak biegać po prostu po tym mieście to już po prostu sobie y, zwyczajnie tego nie wyobrażam. Tak zwyczajnie biegać.
Zajmie ci to godziny.
No ta. Jak teraz misje zajmują, nie wiem, yy, pół godziny prawie jedna, każda, a trzeba dolecieć. No dobra, zaczynamy. Jak zwykle ty doleciałeś pierwszy. Ej, co my tu mamy?
I was shocked your boss picked you to be the vice president, but you ended up working out.
Aha, cutscenka.
That's only vaguely insulting.
Look, you sound just like Julius Little. Putting a guy who betrayed you in the number two slot seems like a great way to get killed.
I'm nothing like Julius.
We're ready.
I'm sending Sid the jailbreak.
Any last advice?
When you're inside Matt's virtual oubliette, there's a decent chance that I'll be focusing on interfacing with the intrusion countermeasures, so pay attention to the console commands.
O kurde.
Any last advice I'll understand?
Don't get killed.
Gotcha.
Ej, czemu u ciebie jest echo takie lekkie?
Co?
Nie, bo słyszę jakieś lekkie echo, ale nie to, że ty coś mówisz, tylko jak coś z gry leci u ciebie.
Matt Miller, self-proclaimed hacker god, ran all the cyber terrorism for the Syndicate back in Steelport.
Ach.
Now Tasha's right-hand man in M I six.
Uuu.
I just hope we can trust him like she does.
Była teraz właśnie retrospekcja. Taka...
O, czyli już po kolei będziemy zdobywać persony. To jest spoko. Yy, część.
Kinzie, where's my gun?
Well, you don't have superpowers either.
Are you kidding? What the fuck is on the screen?
It's a command prompt. Just give me a second.
Wiersz poleceń. No nie, znowu bez...
Fuck me, not again.
Damn it! The camera's screwed up.
Aha, znowu to.
You just have to deal with it.
Easy for you to say. You're not dealing with the top-down bullshit.
Dobra.
Anytime you want to fix this, Kinzie.
I'm trying, but I'm not used to the code they're using.
Kurde, jakie to jest pokręcone.
Give me a second.
Dobra.
Can't beat this.
Dobra.
Could it be as simple as three D?
Don't enter a space!
Oops, sorry. Finger slipped.
Dobra. Banalne. Już gdzieś to widzieliśmy.
Ta.
Coś było podobnego. My się musimy tu bawić, a ona pisze wiersze.
Ooh, thank you.
There should be three data towers controlling the security to Matt's prison.
No nareszcie.
About time I get to cause some property damage.
Aha, przyszło nam być czołgiem. Super.
Well, I wouldn't want you to go outside your comfort zone.
Jeszcze wirtualnym czołgiem. To już w ogóle fajnie.
I must say, I am amused at this attempt to save a man who tried to kill you once.
Ty, można tu wszystko niszczyć.
I've worked with worse.
Ja.
All the same, what is it you hope to accomplish?
Super.
Mister Miller is beyond your help.
Ciul.
What I hope to accomplish is to put a bullet in your fucking head.
Okej.
Very well. Your futile attempts do entertain me, after all.
Tylko szkoda, że te czołgi są takie powolne.
Got a situation here, Kinsey.
Destroying the tower should destroy the tanks with it.
Dobra.
Miss Kensington is rather astute for a human.
O kurde, co to? Aha, ten czołg mi tutaj zawadza.
Yeah, well, big towers controlling security on a linear path.
Aha, mam życie czołga mojego.
Not very creative for your superior intelligence.
Więc trzeba uważać też.
Oh, touché.
That's two. One more to go.
Bramka logiczna.
And thanks, by the way,
Oh, what?
Żebym jeszcze to wiedział, co to jest bramka logiczna.
for not spawning any more tanks to kill me.
God, are you still mad about that?
Pozdro.
I said I was sorry.
Surprisingly, near-death experiences tend to stick with you.
Dobra, jedziemy dalej. Nie ma taranowania. Zniszcz klucz, dobra.
Last tower. Time to tear this bitch down.
Oh, I don't think it should be that easy.
O lol, ten klucz się automatycznie wyleczył.
He's made the tower invulnerable. Hang on, I'll find a workaround.
Aha. Teraz trzeba przeżyć zasadzkę. Ekstra. Tego brakowało.
Na pewno.
This is what I do.
Trzeba wszystko niszczyć, co jest czerwone.
Ja.
Żeby się to po prostu nie rozprzestrzeniało. Giń. Że. Dobra.
I need some help, Kinsey.
Wait, let me try something.
Tu kolejny czołg.
Order sześćdziesiąt sześć.
A! Order six. Eee! Aha, ale sprawiła, że wszystko działa. You're ninety.
Right on.
No, jedziemy.
Uuu, krosy!
Yes, I am impressed by Miss Kensington.
Eee,
Although this attempt is as futile as
Nie ma to jak czysty... A to są strzelające...
eee,
most humans.
To są te strzelające?
Oh, look, an alien with a superiority
nie mogę
Dobra.
complex.
jechać.
Surprising.
Lol.
Though this sentiment comes from more than just the zing,
Czemu nie możesz jechać?
Nie wiem.
dear. Tomorrow and tomorrow
Chłopie, nie żartuj sobie teraz.
Żartuję sobie.
tomorrow creeps in this petty pace
Kurde, i jakie ściny mam chwilowe.
to the last syllable of the
To ja dojadę tam. Kurde. Nie fajnie, nie fajnie.
Ech, i to jeszcze gorszy kierowca pojechał.
Gorszy?
Później się pościgamy, zobaczymy.
No pewnie. To, i to mówi sam ten, który uważa się za najlepszego kierowcę, tak?
Nie za najlepszego, ale lepszego.
That sounds scary.
Dobra. Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Fuck Shakespeare.
O, jest rampa.
Jane Austen or go home.
<laughs> Dialog mnie rozwalił.
A co oni tam mówili, bo wiesz, ja się zbytnio nie wsłuchuję te dialogi.
A to, a powinieneś.
A wiem, no. Ale bardziej mnie rozgrywka tutaj mm, interesuje. Dobra. Jeszcze troszeczkę. Kurde, nie wiem, czy ja tam... W ogóle ja dobrze jadę?
Możliwe.
Możliwe, mówisz. To nie znaczy, że mogę dobrze jechać. Gdybyś ty jechał ze mną, no to nie byłoby chyba problemu, ale... Zobaczymy. Jeszcze pół kilometra, ale dam radę. Zdążę na czas. Zdążę na czas. O kurde. Dobrze, że ten motocykl jest niezniszczalny. Bo bym naprawdę tego nie przeżył. Kurde, jakie to jest jednak długie. Przejechanie takiej trasy. Dobra.
Ah, now I'm having fun.
Kurde, minuta. Ostatnia minuta. Dobra, dojadę tam. Dobra.
You're coming up on Matt's
Jest.
What am I getting into?
Chances are it's not standard behind bars sort of prison.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
You'll just have to wing it.
Yeah, who needs a plan when you can just walk into a virtual hell?
Kurde, czołg mnie musiał przyblokować.
Oh, and since I can't see what's going on in there, Matt'll be able to help anyway.
Jakie gówno.
Awesome.
Dobra, jest! Dojadę, dojadę. Pięknie. W ostatniej chwili. I udało się.
What?
E, what the hell? E, co to jest?
I place a choice.
Jaki wybór?
Through the blue door and continue to face yet more failures at saving those closest to you.
Aha. Aha. Aha.
Your race will live on
Mhm, dobra, ziemniak. Dawaj mi drugi wybór.
violent
Albo nici z ziemniaków.
extinct. Walk through the red door, however, and I will release the humans I have collected.
Aha. Aha.
I will give them amnesty and even a ship from my fleet to do with as they see
Poddasz się ze... Co?
In choosing this door, You will willingly submit yourself.
Nie! Ja nie będę żadnego egzekucji. Nie, nie, nie. Idziemy na niebieskie.
This is the moment where you can prove to be the savior of humanity.
Pieprz je, ziemniak!
It's
Nie skorzystam z twojej czerwonej propozycji. Normalnie jak czuję się w, jak w Matrixie. Stój, stój, stój!
This is how life has led you to this point.
Kurde. Niebieskie, a jednak.
Like that, someone died of dysentery.
Mm.
Wait, hold up. Is that Matt?
Trapped in technology he doesn't understand, in a cyber world he can't control.
Aha, spójrz na komputer. Podejdź do komputera.
No one fucks with Miller but me.
Mm. Mm.
Zinyak, you're gonna pay for this.
Without Miss Kensington, very doubtful.
A! Ej, czemu ciebie teraz jest tak głośno? Eee! Termit! Kurde, jak to jest głupie i ogarnij mikro. Mm, tratwę z martwych mew. Na ląd. Radio z kokosa. Kurde, jakie to jest dziwne. Kurde, no. Ej, pomożesz? Dobra. To to taki. O kurde, Killbane. E, termit! Aha. Mm. Mhm, ponownie. Cofnąć się. E, czemu nic nie mówisz?
Em, bo się skupiam na czytaniu.
Aha. Okej. Mm. Uderzyć Killbane. Uchylić się przed kontrą. Rozpłakać się. Uderzyć Killbane'a. Kurde. Cofnąć się. Zamknij się. Mhm.
Kurde.
Czekaj na drugie innego gracza. Już przeszedłem to. Proste.
A co mam teraz zrobić?
Oła.
Uderzyć Killbane'a ponownie.
Ciągle uderzaj.
Aha. Cofnąć się. Zamkn- e, uderzyć Killbane'a. Uderzyć Killbane'a. Dobra, e, czas na nas mat. Okej, jest, udało się. Masakra. Ale przez chwilę, kurczę, hałasowałeś tak głośno, że się nie mogłem skupić. Co to było?
Oh, I don't like the idea of us sitting around like that.
Takie nagłe szumy słyszałem.
The kid could be in trouble.
Komputer chyba.
Keith,
A no właśnie. Ale dobra.
my sixteen-year-old take care of himself.
Zamknijmy się na chwilę.
You need to help getting out, and you're the commander-in-chief.
That's a good point.
<laughs>
Why didn't we think of this earlier?
Oh, I did. I'm just not a big fan of Matt.
Kinzie!
Come on! Can't I get some payback? Had a little loss, big deal.
Or he got a little dead. Who knows?
Oh, he's fine. He's probably having the time of his life exploring Zinyak's ship.
E... Aha, to jest mat! O, w mordę.
Paker z niego żaden.
Okej. <laughs> No super. Hmm. Ja bym już zakończył odcinek, tylko jeszcze wejdę sobie do sym...
Na statku.
Tutaj?
No.
A, już wejdę do symulacji.
Nie.
A wejdę.
Byłaś.
Dobra, i tam zakończymy odcinek. Okej, już jesteśmy. Eee, Okej, dziękuję wam bardzo za obejrzenie piątego odcinka z Saints Row cztery. Myślę, że wam się spodobał. Sorki za te hałasy i cięcia. Ale wiecie, e, mam tu roztańczony gang. Makarenę tańczą. Dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Nie zapomnijcie ocenić, skomentować i zasubskrybować. Trzymajcie się, na razie.
Cześć.